W nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego października zniszczonych zostało ponad dwadzieścia wiat przystankowych na terenie Częstochowy, informuje Miejski Zarząd Dróg i Transportu.
Trudno w ogóle na spokojnie o takich rzeczach mówić, bo to jest zniszczenie na niespotykaną dotąd skalę, kiedy ktoś bliżej niezidentyfikowanych grupy, jak sądzę, osób niszczy naszą wspólną własność.
Wiaty przystankowe zostały zdewastowane w różnych częściach miasta, między innymi przy samej siedzibie Miejskiego Zarządu Dróg i Transportu. Zniszczenia polegają głównie na wybitych szybach, dodajmy, że ze szkła hartowanego. Wandal lub wandale musieli zatem włożyć dużo wysiłku, by dokonać zniszczeń w ciągu jednej nocy.
I w takim liście przewodnim przygotowywanym właśnie przez naszych pracowników będziemy zgłaszać to policji, która już nieoficjalnie, mając na uwadze skalę tego zdarzenia, informuje, że będzie to ścigane jako przestępstwo, a nie jako wykroczenie. Dlatego też wszystkich tych, którzy widzieli może coś niepokojącego w różnych częściach miasta, albo po prostu mogą w jakiś sposób pomóc we wskazaniu sprawców, prosimy o kontakt właśnie z mundurowymi, czy ze Strażą Miejską, czy z, z policją, bo to właśnie te służby będą teraz dążyły do wyjaśnienia tych okoliczności.
Miejski Zarząd Dróg i Transportu w ramach programu Lepsza Komunikacja w Częstochowie w ostatnich latach przeznaczył dwa miliony złotych, między innymi właśnie na zakup i wymianę wiat przy przystankach autobusowych i tramwajowych.
No i w taki właśnie sposób jak minionej nocy te pieniądze są nasze wspólne, marnotrawione i to, to pozostawiamy bez komentarza.